Wierszy i piosence i w oboku mgle. Ale takie kwiaty, jakie kwitną tu na warszawskim placu, to prawdziwy cud. Szpicle i armaty stoją przeciw nim, pałki, automaty, tresowane psy, nielegalne kwiaty, zakazany krzyż, co dnia wyrastają z betonowych płyt. Ludzie je składają, wierni sercom swym, co w nadziei trwają przeciw mocom złym. To najdroższe kwiaty, jakie widział świat. Można za nie płacić ceny parę lat.
Jest 10 kwietnia 2013 roku. Przy krzyżu Polacy znowu się spotykają.
Można stracić zęby za goździki trzy,
Jest pan Janusz Zieliński z panią Krystyną.
liczyć krwawe pętli, długo łyka.
Dzień dobry. Idziemy dalej. Widzimy tutaj ten krzyż, który pan Stasio przynosi co wieczór.
Takich drogich kwiatów, co dzień świeży
On jest tutaj codziennie. To jest bardzo ważna informacja, żebyśmy tego nigdy nie zapominali, że kłamcy mówią, że tutaj się nic nie dzieje, a codziennie tutaj jest modlitwa, jest ten krzyż.
niosą warszawiacy, kiedy mija noc. Ciemna noc dla nas jasny dzień, z nami słońce prawdy, dni
Są ci ludzie, których tutaj widzimy przed Pałacem Prezydenckim. Dzisiaj jest ta rocznica niezwykle głośno obchodzona, bo jest dokładnie 3 lata temu, 3 lata jak zginęli w Smoleńsku i jak tutaj stanął krzyż przyniesiony przez pana Grzywacza. Natomiast trzeba pamiętać, że ci ludzie tutaj są codziennie, nie tylko ci ludzie, ale też właściwie wszyscy, <coughs> cała Warszawa tutaj przychodzi.
Przeciw mocom złym, niepodległym kwiaty,
Proszę raczej za barierkę przejść, bo można się ubawić. Tak jest, dziękuję. Pan ze służby porządkowej. Tutaj pilnują Państwo porządku. Dzisiaj rano był tutaj pan Jarosław Kaczyński, który składał kwiaty. Jest ten wieniec właśnie od Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości. Tak to wygląda i cały czas widzimy, jest wymieniane znicze, także taki tutaj krzyż ułożony ze zniczy jest obecny.
Szanowni Państwo, te pieśni Jana Pietrzaka, Nielegalne kwiaty, na pewno dzisiaj jeszcze usłyszymy w wersji na żywo dnia o 18.
Widzimy pracę służb porządkowych, także organizacja polska tutaj istnieje.
Będzie koncert Jana Pietrzaka, na który serdecznie zapraszamy. Kilka
I tak to wygląda.
Porządkowych. Przypominam, że tu zbierane są ofiary na pomnik prezydenta Lecha Kaczyńskiego w Radomiu.
Jest pan, który przyniósł makietę wraku.
Bardzo serdecznie prosimy o wsparcie tej inicjatywy.
O, tutaj widzimy pana Czesława.
Przypomnę także, że dzisiejsze nasze spotkanie i czuwanie pod Pałacem Prezydenckim jest transmitowane w internecie przez telewizję
Pan Czesław teraz do nas macha. Tak jest.
Może ładne zdjęcie zrobić.
Republika. Przy kawiarni Telimena znajduje się stanowisko tej telewizji.
Zaraz zrobimy zdjęcie. Dzień dobry pani. Jak pani ma na imię?
Barbara.
Pani Basiu, proszę pozdrowić przez Telewizję Narodową kogoś.
Gdyby zechcieli Państwo tam podzielić się swoimi refleksjami związanymi z rocznicą i tragedią smoleńską,
Swoją rodzinę, bliskich.
Bardzo serdecznie pozdrawiam uczestników tej uroczystości.
to w imieniu pana redaktora Tomasza Sakiewicza bardzo serdecznie zapraszam. Drodzy Państwo, o godzinie 15:15 wystąpi przed Państwem orkiestra kameralna z tryptykiem Wiara, Nadzieja, Miłość, tryptyk smoleński.
No i oczywiście pana Jarosława Kaczyńskiego serdecznie pozdrawiam
Ale wiadomo, że artyści muszą jeszcze się przygotować, w związku z tym będą Państwo świadkami
z jego rodziną najbliższą, która pozostała.
Widzimy w pani dłoniach aparat.
niezwykłej, bo plenerowej próby generalnej przed tym koncertem,
Robi pani filmy i zdjęcia, tak?
Tak, chciałabym sobie to zdjęcie zrobić
który o godzinie 15:15 po koronce do Miłosierdzia Bożego wybrzmi.
właśnie sprzed pałacu.
Orkiestra kameralna pod dyrekcją Jakuba Milewskiego za chwilę ma próbę generalną przed koncertem.
Pani Basiu, ja panią zapewniam, że o wiele ważniejsze i mocniejsze od zdjęć są filmy. Zachęcam panią, żeby pani kiedyś zaczęła robić filmy, ponieważ w ten
Przypomnę, że o godzinie 12:00
Tak?
sposób dotrze do swoich wnuków i prawnuków i zobaczy pani, jakie to ma wielkie przesłanie.
spotkamy się tutaj w modlitewnym czuwaniu przy modlitwie Regina
Kiedyś oni to obejrzą, co pani mówi.
Ja dużo książek kupuję, żeby kupiłam album Pożegnanie, pod tytułem Pożegnanie, żeby to przyszłe pokolenie mogło wspominać to, co jeszcze przekażemy my, właśnie żyjący.
Coeli.
A są już wnuki?
Są.
A prawnuki ma już pani?
Nie, jeszcze nie.
A jakby spotkała pani swojego prawnuka, co by pani powiedziała?
Powiedziałabym, żeby tutaj przychodził, uczestniczył w uroczystościach, tak jak ja to czynię i inni, i żeby pamiętał, że ojczyzna to najpiękniejszy dom, najpiękniejszy dom. I trzeba się troszczyć, nie być obojętnym w stosunku do ojczyzny, że inni to zrobią. Tylko my musimy uczestniczyć, pracować dla ojczyzny i kochać ją ponad wszystko.